J K Rowling się definiowała i definiuje nadal jako feministka. Ona była uważana za filantropkę, wiecie, wpłacała kasę na różne fundacje. Była też taka bardziej, wydawałoby się, lewicowa, mocno krytykowała Trumpa. Sama też pisała na Twitterze, teraz na Xie, że no Harry'ego Pottera napisała dla outsiderów, dla osób, które się czuły zagubione, ale w dwa tysiące osiemnastym roku zaczęło się robić dziwnie, bo ona polajkowała jakiś post, gdzie osoby trans, czy trans kobiety były nazywane facetami w sukienkach i ona wyjaśniała, że właściwie to był jakiś taki misklik i ona obecnie jest nazywana terfem, czyli Trans Exclusionary Radical Feminist, czyli radykalna feministka wykluczająca trans osoby, bo jej zdaniem osoby transpłciowe próbują wymazywać te biologiczne cechy i twierdzą, że to nie one decydują o tym, czy jest ktoś kobietą, czy ktoś jest mężczyzną. W dwa tysiące dwudziestym udostępnia post, w którym jest użycie sformułowania osoby menstruujące zamiast kobiet i ona mówi, że o kurde, jak, jak się nazywają osoby menstruujące? Czy to nie są aby kobiety? Naciska na to, że się po prostu martwi o to, że mężczyźni będą wchodzić do damskich toalet po to, żeby gwałcić kobiety, że wiecie, facet ubierze perukę i sukienkę i pójdzie zgwałcić. Dzisiaj, jak się wejdzie na ten jej X, to cała tablica jest dosłownie zażygana postami o trans. Ona właściwie nic innego tam nie pisze i nie repostuje. Kłóci się z różnymi osobami. Ostatnio miała jakiś beef z Pedro Pascalem nawet. To nie jest tylko, wiecie, gadanie, pisanie, tylko to jest też zaangażowanie finansowe i finansowe, bo ona jest bardzo wpływową osobą w Wielkiej Brytanii. Ona sponsoruje te nieprzyjazne trans osobom organizacje, wpływa na prawo. To już nie jest takie, o, ona może mieć prawo do swoich poglądów, bo ona po prostu zmienia życie innym ludziom. I wydaje się, że ona nie lubi nikogo, kto jest jakkolwiek inny. Ona ma też rasistowskie posty, ona wyśmiewa się nawet z osób aseksualnych. Udostępniła post życzący wszystkiego najlepszego osobom aseksualnym i napisała o wszystkiego najlepszego z okazji dnia udawanej opresji dla osób, które chcą, by kompletnie obce osoby wiedziały, że nie chcesz się ruchać.
Stopniowo zaczęła się radykalizować i ona zaczęła trochę pokazywać, że ona jest osobą atakowaną. Przybiera taką narrację, że wy, wy udajecie, że macie problem, to my kobiety naprawdę mamy problem.
Też może trochę o tym, jak odbiera to obsada. Wydaje się, że ci młodzi jednak są przeciwko niej i oni raczej stoją po stronie osób trans. Za to Tom Felton się bardzo mocno odcina. On udaje, że tutaj nie ma problemu. Ralph Fiennes. On powiedział, że nie rozumie, dlaczego na nią się wylewa taki kwas za to, że wyraża swoje poglądy. Jason Isaac powiedział, że też nie ma zamiaru jej krytykować, bo z nią nie gadał na żywo, więc się nie wypowie.
No to było też takie coś, że po prostu uderzyło to w jakąś bazę fanów pod różnym względem, bo nawet jeśli ktoś odcina tutaj autorkę od tego, to mimo wszystko ta grupa, ta fanbaza została poddana w tym momencie takim, takim podejściu, że musisz się trochę zadeklarować, odnieść się do tego, gdzie jest granica tutaj autor a dzieło. Ta dyskusja dzisiaj jest, wciąż się toczy, wciąż coraz bardziej otwarcie, coraz bardziej mam wrażenie, że te granice każdy sobie inaczej klaruje.